Witajcie w naszym drugim odcinku na kanale Akademia Rozwoju z ciekawostkami o A I, nowoczesnej technologii, robotach i druku trzy D. W dzisiejszym odcinku zobaczycie między innymi robokonia i drukowany Starbucks. Zacznijmy od czegoś, co mnie totalnie zszokowało, jak zobaczyłem, a jest to robokoń. Jak byłem mały, jeździłem konno, ale jak widać teraz jazda na koniu przejdzie trochę do historii, bo firma Kawasaki stworzyła robokonia, który wygląda trochę jak quad, jak motor, koń, nie wiadomo. Taka nowoczesna hybryda po prostu wszystkiego w jednym. Jest to czteronożny robot napędzany wodorem, sterowany ruchem ciała i wspomagany sztuczną inteligencją. Wygląda to jak coś z filmu science fiction, bo z jednej strony wiemy, że jest to maszyna, ale z drugiej strony wygląda jak kawałek jakiegoś zwierzęcia. Ta maszyna nazywa się Corleo i dzięki swoim gumowym kopytom jest w stanie poruszać się po naprawdę trudnym terenie i robi to stabilnie. Zbudowany z lekkich materiałów i wyposażony w bardzo nowoczesny design, ten robokoń może być pierwszym krokiem w kierunku zupełnie nowej formy transportu. Na razie jest to tylko koncept, ale firma Kawasaki celuje w premierę do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Nie wiem jak wy, ale ja chętnie przejechałbym się na takim robokoniu. Jest to dla mnie coś niesamowitego i kojarzy się tylko z filmami science fiction. Jeśli ktoś z was biega, wiecie, że można ustawiać sobie różne cele, jak na przykład maraton albo na start półmaraton. I właśnie w Pekinie odbył się nietypowy półmaraton, gdzie ludzie pobiegli razem z robotami. Zawsze kiedy ja idę biegać, robię to z jakimś znajomym, po prostu zapraszam go, idziemy sobie biegać razem, ale jak widać w niedalekiej przyszłości będziemy mogli spotkać ludzi biegających ze swoimi trenerorobotami albo coś w tym stylu. Najszybszy robot w tym półmaratonie, dla przypomnienia półmaraton to jest dwadzieścia jeden kilometrów, przebiegł ten dystans w dwie godziny i czterdzieści minut. Jest to w sumie zaskakujące jak na taki pierwszy długi bieg robotów, ale na szczęście rekord nadal należy do ludzi. Najszybszym człowiekiem w półmaratonie jest Jacob Kiplimo i on przebiegł ten dystans w czasie pięćdziesięciu sześciu minut i czterdziestu dwóch sekund. Dlatego rekord nadal należy do ludzi. Chociaż kto wie, może już niedługo będziemy rywalizować z robotami o rekord w półmaratonach i maratonach. Zobaczymy w niedalekiej przyszłości. Korea Południowa tworzy koalicję o nazwie K-Humanoid Alliance. Powstała ona w kwietniu tego roku. Ma ona na celu przyspieszenie rozwoju robotów humanoidalnych w Korei Południowej do dwa tysiące trzydziestego roku, czyli tak naprawdę już niedługo. W skład sojuszu wchodzą rząd, uczelnie oraz firmy takie jak L G Electronics i Doosan Robotics. Myślę, że założeniem tej koalicji jest nie tylko usprawnienie całego procesu tworzenia robotów, ale też wygranie przysłowiowego wyścigu, kto stanie się guru w nowoczesnych technologiach i w robotyce. A obstawiam, że jest to wyścig ze Stanami Zjednoczonymi. Jeśli ktoś z Was boi się sztucznej inteligencji i nowoczesnych technologii, to w sumie teraz możecie obawiać się trochę mniej, bo OpenAI zaktualizowało swoje ramy oceny ryzyka w modelach A I dodając nowe kategorie, takie jak zdolność modelu do replikacji siebie, ukrywania swoich możliwości czy unikania wyłączenia. Celem tych działań jest lepsze zabezpieczenie przed potencjalnym zagrożeniem, więc jeśli serio się obawiacie A I i tego szybkiego postępu, to myślę, że to sprawi, że naprawdę możecie bać się troszkę mniej. Chyba każdy z nas zna Elona Muska. To właśnie jego firma X A I wprowadziła nowy model Grok trzy, który według twórców przewyższa znanego G P T cztery w zadaniach matematyczno-naukowych. Model ten oferuje funkcję o nazwie Big Brain do rozwiązywania złożonych problemów, ale ciekawe, czy ten Big Brain jest w stanie uniknąć wykrycia, że nasza praca domowa jest zrobiona z czatem, albo że czat napisał nam całe wypracowanie. Czy jak byliście mali, to marzyliście kiedyś o rozmowach ze swoimi pupilami, albo żebyście chociaż trochę lepiej rozumieli ich zachowanie? Właśnie firma Google DeepMind pomoże nam trochę w zrozumieniu zwierząt i też w ich sposobie komunikacji, ponieważ prowadzą badania nad komunikacją delfinów. Firma opracowała model Dolphin Gamma, który ma na celu dekodowanie komunikacji delfinów. Projekt może się przyczynić do lepszego zrozumienia zachowania tych zwierząt, więc jestem ciekaw, jak daleko jesteśmy w stanie się posunąć w komunikacji ze zwierzętami. Czy naprawdę kiedyś będziemy w stanie je zrozumieć i powiedzmy z nimi rozmawiać, czy jednak po prostu dzięki temu lepiej je zrozumiemy. Też czasami macie tak, że mimo długiego przeglądania biblioteki Netflixa nie wiecie, co obejrzeć, mimo że bardzo macie ochotę na jakiś film albo serial, to właśnie Netflix chce nam to ułatwić i razem z OpenAI testują czat, który będzie zadawał nam pytania, co mamy dziś ochotę i poda nam propozycję kilku filmów. Myślę, że jest to fajne rozwiązanie dla osób takich jak ja, bo pozwoli mi to zaoszczędzić długi czas na przeszukiwaniu tej całej biblioteki i zastanawianiu się, czy na pewno ten serial albo film chcę obejrzeć. Teraz przenieśmy się do ciekawostek ze świata druku trzy D. Jeśli lubicie Starbucksa, to w sumie temat dla Was. Firma Starbucks w Teksasie pierwszy raz postawiła swój drukowany budynek. W tym roku właśnie otwarto pierwszy drukowany Starbucks. Obiekt został stworzony przez firmę Perry trzy D Construction przy użyciu betonowych drukarek C O B O D. Budowanie tego budynku, a bardziej drukowanie, zajęło tylko kilka miesięcy, co pokazuje na potencjał tej technologii. Jak widzieliście w poprzedniej ciekawostce, już jest coraz bardziej wykorzystywany w budownictwie. W modzie też druk trzy D zaczyna się pojawiać coraz częściej. Już możemy zobaczyć koszulki z nadrukami, albo nawet bluzy z jakimiś smokami, które też są wydrukowane. Co do gastronomii i druku trzy D, to na pewno kojarzycie tiktokera Edzia, który rapował o drukowanym steku w restauracji u nas w Polsce w Gdańsku. Restauracja nazywa się House of Satan i tam właśnie możecie zjeść drukowanego steka. To już na tyle z ciekawostek, ale chciałbym Was poinformować, że stworzyliśmy swoje konto na platformie MakerWorld, gdzie możecie znaleźć naszego smoka z poprzedniego tutorialu. Jeśli nie chce Wam się go robić i poświęcać na to aż tyle czasu, możecie wejść na tą stronę i go stamtąd pobrać. Link do naszego profilu znajdziecie w opisie na dole. Jeśli jeszcze nie widzieliście naszych poprzednich ciekawostek albo tutoriali z projektowania, zapraszam Was do zapoznania się z nimi. A jeśli chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie nasz kanał. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, cześć!